Wypowiedz teraz na głos jakąś przeszkadzającą ci, stresującą cię myśl. Jeśli jest ich dużo, to ujmij w słowach ich sedno. Wyobraź sobie teraz to zdanie jako czarny tekst na ekranie komputera napisany małymi literami. Teraz pobaw się formatem. Odsuń od siebie wyrazy, zrób duże przerwy między nimi. Teraz suń wyrazy tak, aby nie było między nimi przerw. Teraz ustaw wyrazy jeden pod drugim, tak żeby były ułożone pionowo. Teraz skopiuj to zdanie kilka razy i w każdym zmień czcionkę oraz kolor wyrazów. Teraz sprawdź, czy możesz ożywić te wyrazy tak jak w kreskówce. Wyobraź sobie, że one skaczą w dół i w górę ekranu, kręcą się w kółko, odbijają się od siebie i robią inne głupoty. Teraz wyobraź sobie, że wyrazy są napisane bardzo jaskrawym kolorem na okładce książki dla dzieci.
Teraz wyobraź sobie, że wyrazy są napisane polewą czekoladową na torcie urodzinowym. Teraz wyobraź sobie, że wyrazy są wydrukowane jako część menu w restauracji. Teraz wyobraź sobie, że wyrazy są wydrukowane na banerze przypiętym do samolotu lecącego wysoko na niebie. Teraz wyobraź sobie, że wyrazy są nabazgrane przez sześciolatka na rysunku zawieszonym na lodówce. Teraz wyobraź sobie, że wyrazy zostały wytatuowane na ramieniu pięknej aktorki lub aktora, na przykład Angeliny Jolie lub Brada Pitta. Teraz wyobraź sobie, że wyrazy zostały wyrzeźbione w skale w ogrodzie Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Teraz wyobraź sobie ludzika z kresek, a wyrazy niech będą wpisane w dymku unoszącym się nad jego głową. Teraz wyobraź sobie śpiewaczkę operową w stroju walkirii, że ona śpiewa te słowa bardzo wysoko.